Dzień dobry Państwu, witam Państwa w środę 20 września. Nazywam się Marcin Kiepas, jestem analitykiem Tickmill i od razu wyjaśniam, ta grafika wrzucona, pokazana na samym początku nie jest przypadkowa. Środa to dzień, w którym kończy się dwudniowe posiedzenie FED, więc to posiedzenie, to co może się wydarzyć i analiza sytuacji na rynkach przed tym posiedzeniem z ewentualną próbą sugestii, wskazania, w którym kierunku podążą rynki po posiedzeniu. Na tym wszystkim właśnie się dziś skupię. Skupię się podczas tego programu. Omawiając i omawianie tych tematów rozpocznę od takiej próby odgadnięcia, w zasadzie wskazania, co dzisiaj może zrobić FED. Nie jest tajemnicą, że stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych nie zmienią się. FED prowadzi, w odróżnieniu od Narodowego Banku Polskiego i Rady Polityki Pieniężnej, bardzo przejrzystą politykę monetarną, nie zaskakuje rynków. Rynki oczekują, że FED zrobi pauzę na tym trwającym wciąż posiedzeniu i taka decyzja zapewne będzie miała miejsce. Tutaj od razu przypominam harmonogram posiedzenia. Decyzja będzie o godzinie 20 polskiego czasu. Równocześnie zostaną opublikowane najnowsze projekcje makro i stóp procentowych. Pół godziny później, o godzinie 20:30 rozpocznie się konferencja prasowa z udziałem szefa FED Jeroma Powella, podczas której będzie wyjaśniał, co tam będzie tłumaczył decyzję i wyjaśniał, jak kształtuje się, jak wygląda polityka monetarna w Stanach Zjednoczonych. Także dziś zmiany stóp nie będzie, co oznacza, że stopa funduszy federalnych w Stanach Zjednoczonych zostanie utrzymana, pozostawiona, ten przedział wahań, bo musimy pamiętać, że jest to przedział wahań dla stopy funduszy federalnych, pozostanie na poziomie 5,25, 5,50. Jeżeli chodzi o projekcję stóp procentowych, no to wydaje się, że tutaj też nie będzie zaskoczenia. Kropki, ten wykres kropkowy pokaże jeszcze jedną podwyżkę stóp procentowych.
Pytanie, i to też powinno być w cenie, tak? Tak samo jak brak zmiany stóp procentowych jest już w cenach, tak samo ta jeszcze jedna podwyżka też powinna być w cenie. Pytanie, ilu członków będzie wskazywało na tę podwyżkę. Czy tu są jakieś zmiany w stosunku do poprzedniej projekcji, plus kiedy pojawią się sygnały, prognozy, że FED może stopy procentowe obniżać. Jeżeli chodzi o dane makroekonomiczne, to ostatnio napływające dane, czy w zasadzie dane napływające od poprzedniej projekcji sugerują, że prognozy wzrostu gospodarczego dla Stanów Zjednoczonych na ten rok, na rok 2023 powinny zostać podniesione. Jednocześnie lekko skorygowane w dół powinny zostać prognozy inflacji. Jeżeli chodzi o lata kolejne, to tutaj rynki finansowe, analitycy, ekonomiści nie oczekują jakichś istotnych zmian. No i teraz zostało nam jeszcze omówienie tego, co powie Powell, bo to będzie najważniejsze. Ja zakładam, że Powell dość mocno wskaże, znaczy dalej pozostawi otwartą furtkę do podwyżek stóp procentowych, to jest oczywiste. Ta komunikacja musi być taka jastrzębia, bo gdyby była zbyt mocno gołębia, to rynki już grałyby pod koniec podwyżek i przyszłe w miarę wczesne cięcia stóp procentowych. FED na to nie może sobie pozwolić. Wydaje mi się, że FED jest obecnie zadowolony z obecnego poziomu stóp procentowych, że już zakończył cykl, to znaczy jeszcze tego nie mówiąc, ale zakończył cykl podwyżek, już więcej stóp procentowych nie podniesie, natomiast będzie utrzymał na tym wyższym poziomie. Rynki zresztą zakładają, tak gdyby przyjrzeć się, spojrzeć na to przez pryzmat i rynkowych oczekiwań, i wycen kontraktów, i danych makroekonomicznych, to też wydaje mi się, że zakładają, że już cykl podwyżek został zamknięty, teraz stopy pozostaną na wysokim poziomie i gdzieś pod koniec pierwszej połowy 2024 roku pojawią się pierwsze obniżki. Natomiast żeby to ubrać ładnie w słowa, Powell i zresztą Fed w komunikacie, tam powinno znaleźć się takie mocne odniesienie do danych makro, że kolejne decyzje w dużej mierze będą zależały od danych makro i takie jeszcze mocniejsze zaakcentowanie, uzależnienie tego od danych makro wydaje mi się, że powinno być takim pozytywnym impulsem dla rynku, bo inwestorzy będą pamiętali o tych ostatnich słabszych z punktu widzenia gospodarczych, a dobrych, jeżeli chodzi o perspektywę zakończenia cyklu podwyżek stóp procentowych danych o wakatach, czy też mieliśmy tam przy okazji jeszcze dane z amerykańskiego rynku pracy, te comiesięczne dane z rynku nieruchomości też sugerują, że tutaj troszeczkę gospodarka odczuwa już ten wpływ wyższych stóp procentowych i że to będzie dusiło inflację. Jednocześnie to, co z pewnością niepokoi Powella, zresztą nie tylko Powella, ale też wielu innych prezesów banków centralnych i samych banków, to sytuacja na rynku ropy. Tu owszem, od 2 dni jest realizacja zysków, taka technicznie jak sobie zerkniemy, to nawet taka bardzo ładnie wyglądająca, bo zwrot nastąpił z górnego ograniczenia rysowanego od raz, dwa, trzech prawie miesięcy kanału wzrostowego i wygląda na to, że ta korekta będzie. Być może nawet ona będzie przypominała swym rozmiarem realizację zysku sprzed miesiąca. To by oznaczało cofnięcie w kierunku dolnego ograniczenia kanału. Natomiast jeżeli spojrzy się na rynek ropy w nieco dłuższej perspektywie, no to tutaj nie ma wątpliwości, że po tej takiej długiej stabilizacji, takim trendzie bocznym i później stabilizacji na niskich poziomach, sytuacja się na wykresie zmieniła, odwróciła. Mamy dużo popytowych sygnałów, między innymi mamy rzadko przecież obserwowane przecięcie 50 i 200-dniowej średniej, więc wydaje się, że tutaj ropa na trwałe wskoczyła tę półeczkę wyżej i w tej chwili będzie wahała się właśnie w tym przedziale między tą niebieską i od góry tą czerwoną linią. Zresztą na to, że rosną oczekiwania na wyższe ceny ropy, wskazują takie prognozy płynące od banków. Citigroup, analitycy Citigroup ostatnio zakładali, że ropa dojdzie do 100 dolarów. Oczywiście wtedy również wskazywali, że ten ruch do 100 dolarów będzie raczej chwilowy i to dotyczyło ropy WTI, nie Brent, którą teraz oglądamy, ropy WTI, która jeszcze do bariery 100 dolarów ma więcej, natomiast później, natomiast to będzie chwilowe i później spadnie. Inni, dziś czytałem raport, nie pamiętam, kto go przygotował, ale tam nawet padła sugestia wzrostu cen ropy w okolice 120 dolarów, bo popyt na ropę będzie się zwiększał, a jednocześnie podaż będzie ograniczana i tam nawet była sugestia, że OPEC może dalej zmniejszyć wydobycie ropy. Więc te raporty analityczne niejako potwierdzają te sygnały płynące z analizy technicznej, że ropa wskoczyła tutaj wyżej Osobiście wątpię, czy jest szansa, żeby ropa Brent wyskoczyła, wybiła się powyżej 100 dolarów, ale już osiągnięcie tego poziomu 100, 100, 101 dolarów jest bardzo racjonalne. Pytanie teraz, i to jest pytanie takie o to, co wydarzy się w najbliższych 2-3 tygodniach, czy ten ruch będzie postępował za chwilę, czy ten trend wzrostowy będzie kontynuowany, czy też wcześniej nastąpi taka przerwa w postaci jakiejś większej lub mniejszej realizacji zysków. Ta realizacja zysków już ma miejsce, owszem, od 2 dni, ale mam na myśli nieco większe, nieco dłuższe takie tąpnięcie. Więc niewątpliwie sytuacja na rynku ropy i wpływ cen ropy, cen paliw na inflację będzie spędzał sen z powiek, z oczu Powella, natomiast nie na tyle mocno, żeby jakoś był przesadnie jastrzębi. Stąd w mojej opinii ogólny odbiór posiedzenia, pomimo że te jastrzębie akcenty będą utrzymywane, że w grze, przynajmniej z kropek to będzie wynikało, będzie jeszcze jedna podwyżka stóp procentowych, to ogólnie jednak rynki stwierdzą, że ten cykl no już się zakończył, tak? Już albo zakończył się, lada chwila się zakończy, no raczej, że się zakończył i kolejną decyzją będzie obniżka stóp procentowych, czyli będą to interpretowały jednak w sposób mniej korzystny dla dolara i bardziej korzystny dla rynków akcji. No i teraz już przejdźmy do sytuacji na wykresach poszczególnych instrumentów. Ropę w zasadzie Państwu tutaj omówiłem. Jeżeli spojrzeć na rynek ropy przez pryzmat tego, co może się wydarzyć dziś, jutro, no to układ techniczny w tym krótkim terminie wskazuje, że ta realizacja zysków może się pogłębić. Oczywiście pierwsze wsparcie na ropie to są okolice 92,1, czyli początek, otwarcie tej długiej wzrostowej świecy 14 września. Natomiast no, nie zdziwiłbym się, że ta korekta przyjmie taki średni poziom, czyli właśnie gdzieś ceny ropy zejdą w okolice 90, 70, 78. W skrajnie negatywnym przypadku ta korekta będzie znacznie bardziej rozbudowana i będzie przypominała to cofnięcie, które obserwowaliśmy między 10 sierpnia a tutaj dołkiem 24 sierpnia, czyli to by oznaczało ruch nawet po przesunięciu w czasie i gdzieś zejście, no w zasadzie do tych poziomów, o których tu mówiłem, tak? Tylko ja mówiłem o takim szybszym zejściu do 97, a jeżeli ta korekta będzie rozbudowana, no to gdzieś powiedzmy powiedzmy byłoby no, zejście do 90, w okolice 90 dolarów. Natomiast w średnim terminie, tak jak już tu pokazywałem, w średnim, w długim terminie, bo tutaj tych nagromadzeń długoterminowych sygnałów jest całkiem spore, takie cofnięcie, taki dołek, taką korektę należałoby wykorzystywać jednak do rozważenia otwierania długiej pozycji, no bo tutaj jeszcze ten potencjał wzrostowy jest. Układ sił na rynku ropy Brent zmieni się dopiero, jeżeli ceny spadną w taki sposób niepodlegający dyskusji poniżej 87,75, czyli poniżej linii wsparcia tworzonej przez tę linię poprowadzoną po tych dwóch szczytach. To też by oznaczało wcześniejsze wybicie dołem z tego wzrostowego kanału, czyli niejako byłyby dwa mocne sygnały sprzedaży, a pewnie tych sygnałów byłoby więcej, bo jeszcze na MACD i innych wskaźnikach takowe musiałyby się pojawić. Jeżeli chodzi o sytuację na wykresie euro-dolara, no to tutaj tendencja spadkowa jest dość oczywista. Tych sygnałów sprzedaży też jest sporo, bo kurs euro-dolara porusza, wykres dzienny euro-dolara od 2 miesięcy porusza się w kanale spadkowym. Po drodze zostały przełamane tak ważne wsparcia jak wspomniane już wielokrotnie dwie dobre, ulubione przeze mnie średnie, czyli 50 i 200-dniowa. Po drodze nastąpiło też wybicie z takiego rysowanego od, no w zasadzie gdzieś ta tendencja, taki kanał wzrostowy jest rysowany od początku roku, natomiast zaczepić go można o dołki dopiero od marca, czyli z tego różowego kanału spadkowego. I tutaj pomimo niedawnej obrony lokalnych minimów z przełomu maja i czerwca, podaż wciąż dysponuje przewagą i jedyne, co mogłoby przemawiać na korzyść strony popytowej, to nawet nie to odbicie, które w tej chwili ma miejsce, bo ono jest dość niemrawe, ale tutaj troszeczkę zmieniająca się sytuacja na wskaźnikach, czyli wyhamowanie tego spadkowego momentu. Natomiast żeby układ był mniej podażowy i mniej wskazywał na przewagę strony podażowej, no to niewątpliwie dopiero takie wybicie z tego dwumiesięcznego kanału spadkowego by to zmieniło. To jeszcze nie byłby ostateczny sygnał kupna. To też jeszcze nie negowałoby tych wszystkich sygnałów sprzedaży, bo tutaj ten powrót, te wzrosty musiały być znacznie, znacznie większe, ale to przynajmniej zapowiadałoby jakąś dłuższą przerwę w spadkach. I być może przez kolejny miesiąc euro-dolar znalazłby się w tendencji wzrostowej, ale niekoniecznie jeszcze to oznaczałoby że te 2 miesiące to była taka głęboka korekta, takie głębokie cofnięcie i teraz rynek wraca do tej tendencji, no jednak wzrostowej, bo tu mieliśmy przecież coraz wyższe, pomimo tych mocnych spadków, coraz wyższe szczyty, że rynek do tego wraca. Dziś gorąco było na funcie. Proszę zwrócić uwagę, tutaj wykres 5-minutowy, to mocne to pnięcie, to efekt wpływ danych inflacyjnych z Wielkiej Brytanii, danych o tyle zaskakujących, że inflacja, ta główna miara inflacji zamiast prognozowanego wzrostu spadła, a co więcej inflacja bazowa również mocno, mocno spadła, co jest takim sporym plusem. To wszystko ma miejsce na dzień przed posiedzeniem Banku Anglii. Oczywiście nie zakładam, nie oczekuję, że Bank Anglii wykona jakiś twist. Inflacja na Wyspach wciąż jest dużo za wysoka, więc ta prognozowana podwyżka stóp procentowych o 25 punktów bazowych w czwartek będzie miała miejsce. Pytanie, czy to wpłynie na komunikację i sygnały wysyłane przez Bank Anglii. Wydaje mi się, że troszeczkę tak, ale nie na tyle istotnie, nie na tyle istotny sposób, żeby jakoś wywrócić oczekiwania i sytuację na rynkach, na tych aktywach związanych z Wielką Brytanią jakoś mocno. To, co natomiast widać na wykresie pary funt-dolar, to niewątpliwie, że tendencja spadkowa się rozszerza. Jedynie w tej chwili strona popytowa może mieć nadzieję, że okolice 1, no dokładnie to będą 1,23 powiedzmy, czyli to lokalne minimum z końcówki maja powstrzyma spadki, że stanie się elementem jakiegoś wzrostowego odreagowania. Natomiast o ile to odreagowanie przybierze takiej bardzo drastycznej formy i gdzieś tam kurs nie wróci w okolice 1,26 po drodze wracając między innymi powyżej 200-sesyjnej średniej i przełamując ten ostatni lokalny dołek, no to dalej strona podażowa będzie kontrolowała sytuację na rynku. Sytuacja na amerykańskim rynku akcji o tyle ciekawa, sytuacja techniczna, że tutaj nastąpiła realizacja zysków. Najpierw miała miejsce kolejna nieudana próba wybicia powyżej 50-dniowej średniej, która niejako otwierałaby drogę do dalszych wzrostów. Później realizacja zysków, no i wyhamowanie na poziomie linii łączącej dołki z marca i tu ten lokalny dołek z połowy sierpnia. No i obserwujemy sytuację. Tak naprawdę kolejny atak nawet na tę średnią niekoniecznie trzeba będzie interpretować na korzyść strony popytowej, bo jak pamiętamy, w ostatnich tygodniach to okazywało się złudne, ale gdyby rynek wybił się powyżej tej czerwonej linii, a jednocześnie przecież pokonując te lokalne ostatnie maksima, czyli gdzieś tak wzrósł do 4529 punktów, no to wtedy ta sytuacja po stronie popytowej znacznie by się poprawiła i otworzyłaby się droga do ataku na maksima z końca lipca. No i w drugą stronę wybicie, przełamanie tej linii poprowadzonej po dołkach, jednocześnie przełamanie, wybicie poniżej dołka z poprzedniej sesji, czyli zejście poniżej 4413,92, to byłby sygnał sprzedaży, który sugerowałby może nie jakąś mocną wyprzedaż, ale na pewno próbę ataku na sierpniowy dołek. Także tak pokrótce prezentuje się sytuacja na tych najważniejszych rynkach. Sytuacja przed posiedzeniem FED, głównym posiedzeniem w tym tygodniu i jednym z najważniejszych wydarzeń września na rynkach finansowych. Podejrzewam, że wyniki dzisiejszego posiedzenia, to jak rynek je zinterpretuje, nie tylko ustawi nastroje do końca tygodnia, ale prawdopodobnie ustawi nastroje do końca września. I tak jak mówiłem wcześniej, zakładam, że w ogólnej interpretacji rynki uznają, że FED zakończył cykl podwyżek stóp procentowych, że teraz owszem stopy będą pozostawały na tym wyższym poziomie, natomiast kolejnym ruchem będzie ich obniżka i taka interpretacja ma szansę poprawić nastroje na giełdach, jednocześnie osłabiając dolara. Dziś to wszystko, dziś już się z Państwem żegnam. Dziękuję za uwagę i zapraszam w poniedziałek, kiedy tradycyjnie omawiam główne wydarzenia kolejnego tygodnia. Dziękuję bardzo za uwagę i do widzenia.